O, tu jesteście. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Czekajcie, bo może mnie nie słyszycie, więc odpakuję sobie mikrofon. Mamy już mikrofon marki Blow, także teraz powinniście mnie lepiej słyszeć, ponieważ poprzedni mikrofon marki Blow no skończył, jak widzicie, w dwóch częściach, także mam nadzieję, że teraz mnie słyszycie. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, proszę Państwa, na najnowszym odcinku, który nic nie wyjaśni, ponieważ nic nie wiem. Także przebrałem się, jak widzicie, w najlepszy strój, najlepszy strój prowadzącego. Jest kurwa grubo, ostro i siwo. Już za godzinę kontynuujemy streama, którego wyjebało dwa dni temu, ale dalej nikt nie wie jak, dlaczego go wyjebało. Sytuacja jest na tyle niewyjaśniona, że z nami, jak widzicie, jest reporter pan Remek. Dzień dobry, dzień dobry, witamy ze słonecznych i pochmurnych miłych cys. Jak widzicie, pogoda na zewnątrz troszeczkę chujowa. O, no i oczywiście jeszcze mamy dźwięki. Yy, oczywiście mikrofon jest podpięty, to wszystko to jest złudzenie i iluzja optyczna. Słuchajcie, ale nie o pogodzie, ponieważ pogoda teraz nie jest ważna, tak jak ten mikrofon z marki Blow. <laughs> Całkiem na poważnie. Za godzinkę kontynuujemy i odpalamy streama. Co się stało z poprzednim do tej pory sam nie wiem. Tak, przespałem swój koniec streama, spałem wtedy, nie miałem na to wpływu żadnego. Także no niestety stało się co się stało. Ciekawostka. <laughs> Zużycie mojego internetu z ostatnich trzydziestu dni to aż ponad trzy i pół tysiąca giga. Co prawda nie jest to jeszcze maksymalny wynik, bo myślę, że do pięciu tysięcy na luzie dobiję. To jest zużycie z niecałych ostatnich trzech tygodni. Także zobaczymy. Myślę, że do pięciu tysięcy e, gigabajtów, że tak powiem, dobiję. No gorzej jest z rachunkami za prąd, bo rachunki za prąd to przebijają wszystko i biją kurwa każdego, każde inne rachunki na łeb. Także zobaczymy, jak to będzie. No i oczywiście reporter się z wami żegna, bo reporter zaraz się spóźni, jak zawsze pewnie i tak się spóźni. Także miłego oglądania dalszej. Kurwa. Co tu się stało? Takiego porządku to ja nie widziałem, odkąd zacząłem live'a, który co prawda się skończył dwa dni temu. A, zapomniałem o czymś. Co prawda <laughs> będzie trzeba to wyrzucić. Chyba już się tak przyzwyczaiłem do tej ozdoby, że to stoi i po prostu nie... <laughs> Nie traktuję tego jako śmieci, a powinienem to już wyjebać. Takiego porządku to ja naprawdę dawno tu nie widziałem. Pościerałem wszystkie kurze, poodkurzałem wszystko, co było możliwe. Nawet umyłem w miarę podłogę, co prawda moimi metodami, które Bartek już wam przedstawiał. Tutaj mamy niesamowitą kolekcję i zasób płynów i innych dziwnych rzeczy, które się przydają. Nie pytajcie po co.
Nie pytajcie na co, ale mamy dymiareczkę nową, druga leży w studiu, mamy również koło fortuny, które jeszcze będę musiał trochę edytować. Tamten live trwał czterysta dwadzieścia trzy godziny, nawet teraz na ekranie wam się wyświetli screen tego. I to nie rodzi we mnie żadnego wrażenia, także dzisiaj odpalamy się również na Kicku, zobaczymy, co z tego będzie, zobaczymy, czy w ogóle coś z tego wyjdzie.
Nudzą cię streamy na YouTubie, gdzie ogląda Fiustera dwadzieścia osób, który się skończył? Chcesz być jak twoja mama i skoczyć w bok? Jeśli tak, to mam idealne rozwiązanie dla ciebie. Na platformie kick kropka com znajdziesz nowego streamera Gruszek przez dwa E. Zapraszam. Na tysiąc follow robimy konkurs na kosę i rękawiczki oraz wybierzemy najładniejszą mamę widza.
Mam tu już stworzony profil na Kicku, także zobaczymy. Jak na razie trzydzieści siedem obserwujących, bo dopiero co stworzyłem ten profil i dodałem tutaj podstawowe informacje, także nawet to fajnie zrobiłem. Bawiłem się tym w nocy i pewnie się jeszcze pobawię. Ale czasu już coraz mniej, także odpalamy O B S a, ustawiamy wszystko, co jest najważniejsze. Nawet kurwa balkon posprzątałem, rozumiecie to? Umyłem balkon szlaufem i nawet te ściany tutaj umyłem, to jest nieprawdopodobne. Ale tak starałem się wszystko przywrócić do stanu początkowego. No, no bo co by nie mówić, no to live trwał ponad dwa tygodnie, czterysta dwadzieścia trzy godziny, no moja matematyka nie jest dobra, ale chyba to jest dziewiętnaście dni albo osiemnaście dni. Także no jest to zawrotna ilość godzin i jest to zawrotna ilość przede wszystkim dni. To już, to już są prawie trzy tygodnie streama. Powiem wam, kurde, że tak bardzo się przyzwyczaiłem do tego, że codziennie przez prawie dwadzieścia dni, przez prawie trzy tygodnie wstawałem i siedziałem tutaj i praktycznie dzień w dzień spędzałem w tym pokoju, w tym studiu. Nieważne czy przed komputerem, czy ze znajomymi, zawsze siedziałem praktycznie w tym pokoju lub ogarniałem ten pokój lub e, latałem po domu, żeby zrobić coś do jedzenia, ale mimo to i tak trzy czwarte czasu spędzałem tutaj w tym pokoju, nawet często ja lub ktoś inny zasypiał na sofie. I powiem wam, że mimo tego, że na tym live'ie siedziało po dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści osób, to ja aktualnie czuję trochę taką pustkę. Ale tą pustkę rozwieje Krystian Gielo wraz z Polcią, którzy wpadną w sobotę, jeśli nic się nie zmieni. No i na pewno zostaną na jedną nockę, może dłużej, nie wiem, zobaczymy, to od nich zależy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie przebiegać, no i przede wszystkim kiedy ujrzycie ten materiał, ale mam nadzieję, że o wiele szybciej, bo chciałbym właśnie zrobić taką pamiątkę z tego live'a, bo z tamtego nie zrobiłem, znaczy zrobiłem, ale zbyt małą, na tamten, no nie byłem przygotowany, nie byłem kurwa przygotowany, że tamten live tak się potoczy i że wpierdoli się ponad pół tysiąca godzin na licznik, ale to wciąż nie jest moja wina, że wydarzenie się przerwało, ja po prostu spałem i Przespałem to. Przespałem swój własny koniec live'a. Słuchajcie, zacząłem live'a, ale są jakieś problemy, kłopoty Najmana. Nie wiem, czy to działa, muszą mi napisać na czacie, czy działa, bo przez chwilę mi wypierdoliło z każdej strony tego live'a i na YouTubie i nie wiem, nie wiem w ogóle, boję się, że kurwa tu wszystkie ustawienia są popierdolone, ale z tego co widzę na Kiku coś leci, na Kiku coś leci, nie wiadomo co, <laughs> ale coś leci. Także zobaczymy, na YouTubie tak samo, dobra. Puszczam muzykę już, lecimy z tym, kurwa, i zobaczymy co będzie. <laughs> Witamy, witamy.
Witam.
<laughs> Nie wiesz, kurwa, co się dzieje. Ja, stary, nagrywam archiwum tego streama.
Nie wiem.
Właśnie mamy pierwsze dwie godziny, jeszcze tylko dwieście. Więc nic się nie zmieniło ogólnie.
Ale
A, zmieniło się w sumie, bardzo dużo się zmieniło. No tak, kurwa, najważniejsze co się mogło zmienić, czyli dostawa piw przyjechała. Proszę państwa, stało się, stała się rzecz niemożliwa, no żeż ja pierdolę, kanapki zostały zrobione, jak widzicie, nie no, tak całkiem na poważnie, siadło minus pięćdziesiąt procent, w końcu, kurwa, w końcu, po czterystu trzydziestu godzinach, w sumie po czterystu czterdziestu godzinach, łącznie już łącząc wszystko, mamy szesnaście godzin live'a, tamten trwał czterysta dwadzieścia trzy, więc mamy już czterysta czterdzieści godzin streama! Aż mi kurwa telefon wypada z ręki, mamy to w końcu! dziewięćdziesiąt siedem godzin! Kurwa, ale to jest piękne, to się dzieje naprawdę. Filip się skończył, woda kropka p l was pozdrawia, Bartek, który uratował właśnie życie, bo wysłał siedemdziesiąt pięć złotych i dlatego zakręciliśmy kołem. Także Bartek mnie uratował. Bartek, jesteś twórcą, wybawcą. Wszyscy was pozdrawiają bardzo gorąco, nawet Kik! Każdy ma kurwa wejść na Kika! Każdy ma zaobserwować Kika! dziewięćdziesiąt osiem obserwujących, ma być ich kurwa tysiąc! Chuj mnie to obchodzi! Każdy ma teraz kliknąć na Kika, pierwszy link w opisie i każdy ma zostawić followa. Jak będzie tysiąc, to robimy konkurs na kosę i rękawiczki. trzydziesty czwarty level, o tak, gruszek, zakupoholik. Proszę państwa, wchodzimy sobie w ekwipunek. O, Artur Żeglań wstał! Artur Żeglań, montuj ten film, kurwa! Proszę państwa, właśnie ta koska na wadża, na waja, szkarłatna się, czy chuj wie, co to była za kosa, poszła do Koksola, który wygrał na live'ie. Sam nie wiedział, co się dzieje, sam był w szoku, nie wiedział, co się odjebało, ale fajnie, fajna historia ogólnie, bo Koksol przeze mnie nagrywa na YouTubie i jestem jego motywacją, więc fajnie, że tutaj los tak chciał. Vlog na gruszka. Nie, na ten kanał będzie vlog i chuj wam wszystkim na ryj! Elo! Słuchajcie, anonimowy wysłał pół tysiąca złotych dosłownie przed chwilą. Także to w ogóle jest pojebane, bo jest topką absolutną tego live'a. Wysłał ponad trzy i pół koła i zaraz będzie topką już ogólną. Gramy sobie w C S K, Kręciłem trzy razy kołem, za pierwszym razem dodało dwadzieścia osiem godzin, za drugim razem zmiana przedłużania na złotówka równa się osiemdziesiąt sekund, więc już cztery razy mniejsze przedłużanie, a teraz patrzcie, najebane milimetry, minus pięćdziesiąt procent, więc wracamy i wracamy do czasu, którego jeszcze nie było, bo odejmujemy sześćdziesiąt trzy godziny, czyli będzie... Kurwa, moja matematyka. sześćdziesiąt trzy? Tak. No. <laughs> Przecież przed chwilą to liczyłem. sto dwadzieścia sześć na dwa. Ciężka matematyka. sześćdziesiąt trzy godziny zostają. Ja pierdolę, marzenia się spełniają. Ja pierdolę. Ja pierdolę, co za kurwa pojeb. Co za kurwa pojeb. Ale ty jesteś pojebany, człowieku. cztery tysiące chyba dałeś na tym streamie. Ty jesteś jebnięty na łeb. Ja pierdolę. siedemdziesiąt dwie godziny i dwa razy trzeba zakręcić. Wszyscy pierdolony spam serduszek na czacie. Chłop w przeciągu jednego streama wbił się do ogólnej topki, gdzie ostatnie miejsce ma Hig YouTube z kwotą pięć koła, no przedostatnie. Ostatnie ma M N X też prawie z kwotą pięć koła. On kurwa wysłał, patrzcie. No ja wam muszę to pokazać. Anonimowy. Co on odpierdolił? trzy czterysta, trzy czterysta. Proszę państwa, donate'ów trochę wleciało, przedłużanie się zmieniło na gorsze, bo mamy tym razem dwieście dwadzieścia dwie sekundy, a przed chwilą było osiemdziesiąt. Ale mamy sześćdziesiąt godzin do końca, ponieważ wypadło minus dwanaście godzin, minus pięćdziesiąt procent. Także no, mimo tego, że anonimowy dopierdolił niezłe tutaj torpedy, no to jednak przyczynił się do czegoś dobrego dla mnie, no trochę gorszego dla was. Także bardzo się cieszę, że w końcu jest sześćdziesiąt godzin, tak malutko. Stary, tak malutko na tym liczniku, to ten live trwa do... Stary, ten live trwa tylko ten weekend. Sobota, niedziela i kończymy w poniedziałek. A, ale zajebiście! <laughs> No, troszkę, już dziesięć godzin przyszło. Już dziesięć godzin przyszło, także no, z sześćdziesięciu się zrobiło siedemdziesiąt, ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. To dalej jest siedemdziesiąt godzin, nawet nie całe.